Zapraszam Cię do wysłuchania podcastu Ekspert w biznesie. Jest to podcast, w którym zgłębiamy fascynujący temat rozwoju marki osobistej i dzielimy się wskazówkami, jak osiągnąć sukces w dynamicznym świecie biznesu. To miejsce, gdzie z zaproszonymi gośćmi omawiamy kluczowe aspekty związane z trzema obszarami: człowiek, biznes i rozwój. Nazywam się Dorota Steliga-Dmochowska. Od dwunastu lat wspieram ekspertów oraz firmy w budowaniu skutecznej komunikacji i silnych, rozpoznawalnych marek. Od dziesięciu lat prowadzę własną agencję komunikacji D S Communications. Pracując z przedsiębiorcami czy menedżerami, często spotykam się z pytaniami, które być może i Ty sobie zadajesz. Mam nadzieję, że w tym podcaście znajdziesz na nie odpowiedzi i inspiracje do dalszego rozwoju. Współtwórczynią pierwszego sezonu podcastu jest Agnieszka Gniotek, krytyk sztuki, właścicielka Xanadu, galerii i domu aukcyjnego. Zapraszam do słuchania, subskrybowania i dzielenia się swoimi opiniami. Zapraszamy na kolejny odcinek podcastu Ekspert w biznesie, a witają się i Dorota Steliga-Dmochowska.
Agnieszka Gniotek.
Zapraszamy.
Po naszej poprzedniej rozmowie zaczęła nurtować mnie taka jedna kwestia, jedno pytanie. Bo używamy słowa kariera. Ono nie do końca jest precyzyjne, powiedzmy rozwój ścieżki zawodowej, może będzie to lepsze, ale ta kariera jest no, zgrabniejsza w języku. I teraz tak, mamy markę osobistą, mamy tą naszą eksperckość. I jak się to faktycznie przekłada na budowanie, na rozwój kariery? W których momentach nas to popycha dalej, gdzie umacnia, tak żebym jako potencjalny klient zobaczyła z tego, co mówisz, na przykład w postaci jakichś przykładów, takie namacalne efekty.
To jest bardzo dobre pytanie, bardzo dobry temat, dlatego że zazwyczaj eksperci chcą budować swoją markę i inwestują w tą markę właśnie po to, żeby mieć efekty i żeby mogli się rozwijać w takiej swojej karierze zawodowej. Natomiast zauważyłam, że panuje takie mylne przekonanie, że ekspert, który dba o markę swoją, ma sztab osób, wydaje na to majątek.
Tak, oczywiście, że on tylko pachnie, a na zapleczu stoi ekipa.
Absolutnie. Absolutnie tak, wszyscy za tym stoją, on tylko się pokazuje, czasem zerknie, czasem jeśli mu napiszą treści wystąpień na YouTube, no to przyjdzie, przygotuje się, przeczyta z promptera i ma nagrania. I też chciałam powiedzieć, że to jest bardzo mylne przekonanie, bo jasne, są tacy eksperci, ale nie o takich ekspertach mówimy. Mówimy o tym i na co zawsze zwracam uwagę, żeby pamiętać, że działania dobieramy do etapu, na jakim jest ekspert. I czasami bardzo małe, małe aktywności mogą bardzo pomóc w tym, w tej rozwo- w tym rozwoju kariery zawodowej. Ostatnio spotkałam się z klientem po wielu latach, I wtedy po analizie, po rozmowie z nim, nie żadnej strategii, po prostu po rozmowie takiej wstępnej, wyszło, że on tylko i wyłącznie na tamtym etapie potrzebował istnieć na LinkedIn, żeby miał dobrą wizytówkę swoją, czyli dobry profil. Co się okazało, że on tam poznał swojego wspólnika i teraz robią świetne biznesy.
Ja się też spotkałam często z takim, no oczywiście podszytym zazdrością, często zgryźliwością, ale spotkałam się z taką opinią, że na przykład Iksiński, prezes firmy X Y Z, to on nic nie robi w tej firmie. On w ogóle tylko wygląda, on tylko się udziela w mediach. To jest tylko taki baner firmowy w zasadzie, a nie osoba, która, której ekspertyza wynika z praktyki. Mamy coś takiego w sobie, że obawiamy się, że taki Rafał Brzoska to może jest zły przykład, bo tutaj jest też bardzo dobra historia pewnej porażki, pewnego sukcesu, ale że jest cała gama prezesów, C E O, którzy tylko i wyłącznie wyglądają medialnie, a nie stoi za nimi e, konkretne działanie.
Tak może było kiedyś, ale teraz bardzo łatwo jest to zweryfikować. I myślę sobie, że e, dlatego tak ważne jest to, żeby dobrze budować swoją markę, dobrze nią zarządzać, podejmować dobre decyzje, bo żyjemy w czasach, kiedy można łatwo to zweryfikować i podam przykład, jeśli ktoś ma prowadzoną markę przez dział marketingu w firmie i naprawdę nie ma z tym nic wspólnego, co o nim piszą, jak prowadzą jego komunikację, to potem dochodzi do trudnych rozczarowań. Ja ten przykład podaję często, ale go bardzo lubię. Znajoma twoja imienniczka, Agnieszka, pracuje w sprzedaży i jest najwyższy, na najwyższym poziomie, jeśli chodzi o sprzedaż, rozmowy, etykę. I przeszła przez wszystkie moje szkolenia, więc zadzwoniła do mnie z takim case'em, mówi: słuchaj, powiem Ci coś, będziesz miała genialny przykład na to, jak nie budować swojej marki. Ja mówię, no ale o co chodzi? No słuchaj, no szukam kontaktu do prezesa, wchodzę na stronę, piękna strona internetowa, polityka bliskości, otwartości. Patrzę, zakładka kontakt, jest kontakt do prezesa, zdjęcie mi, nazwisko i uwaga, nie tylko mail, numer telefonu. Więc ja myślę sobie, no po prostu idealne miejsce, idealna firma do współpracy, no bo to, co obiecują, to dają, więc ja dzwonię do tego prezesa, wiesz, z jakim poczuciem, że dzwonię do najlepszego mojego klienta, dlatego że oni są spójni z wartościami, jeszcze on chce rozmawiać. Dzwonię, a po drugiej stronie, ale co pani ode mnie chce? Ale czego pani do mnie dzwoni? Skąd ma pani mój numer? I mówi, że czu, <laughs> czuła się, jakby po prostu była w zupełnie innej bajce, jakby w ogóle ktoś jej dał, ją oszukał, dał jej w policzek, bo ona mówi, ale no przepraszam, no pozwoliłam sobie na kontakt, dlatego że na stronie jest taka informacja, tłumaczy, rozmawia.
Ją oszukał.
I mówi, bo myślała, że trafiła na zły dzień, coś się mogło wydarzyć, ale nie, dostałam taką wiązankę na siebie, że nas, raczyła do niego zadzwonić, że powiedziała wprost: przepraszam, ale obietnica, która była na pana stronie, pana firmy i ten kontakt sprawiał, że ja czułam otwartość, że mogę to wykonać. To jest niestety jeden z tych przykładów, kiedy źle zaprojektowana marka osobista czy komunikacja firmy po prostu potrafi obnażyć firmę przy pierwszym kontakcie. I podobno tak samo jest z konferencjami. Jeśli ekspert jest bardzo budowany, jego wizerunek taki, taki idealny i na LinkedInie ma wszystko świetnie, genialnie robione, po czym spotykamy tą osobę na konferencji, się okazuje, że po prostu nie jest ta osoba, to <laughs> spotkałam się z taką sytuacją, kiedy ktoś zapytał, a czy mogę z pani ekspertem od komunikacji porozmawiać, bo jednak chyba jego się tu spodziewaliśmy. I wiesz, i to teraz jesteśmy, żyjemy w czasach, kiedy oczywiście zazwyczaj w komunikacji P R-owej pokazujemy siebie o poziom wyżej, dwa poziomy wyżej, bo to jest normalne, że nie wiem, robimy sobie sesję zdjęciową, gdzie wyglądamy lepiej niż na co dzień i to jest oczywiste, ale to jest jeden poziom wyżej, półtora, dwa maksymalnie, ale nie dwadzieścia, bo to się absolutnie nie wiąże z naszą autentycznością.
Tak, to się zaczyna od zdjęcia, gdzie yy, niekoniecznie kobieta, bo to dotyczy też mężczyzn, jest dwadzieścia kilo szczuplejsza niż w rzeczywistości. To też dotyczy, bo zastanawiam się nad tym Twoim przykładem, zastanawiam się, kto popełnił błąd, bo być może jest tak, że to agencja budująca stronę, czy dająca wsad na tą stronę tekstowy, merytoryczny, upubliczniła telefon, który nie powinien być upubliczniany. Z drugiej strony sama należę do tej grupy osób, która zbudowała swoją firmę na marce osobistej, więc mój numer telefonu jest powszechnie dostępny. No, są momenty, w których nie jestem z tego specjalnie zadowolona.
To są te minusy po prostu.
To są te minusy, bo ludzie są różni, uważają, że sobota dwudziesta druga to też jest świetny moment na telefon.
Mhm.
Ale, ale jeżeli jesteś prezesem dużej organizacji, to twój numer telefonu nie powinien być powszechnie dostępnym dobrem. Mail tak, telefon nie, to jest już bardzo osobiste narzędzie.
Na pewno ktoś popełnił błąd i to nie jeden, a kilka.
Tak, to jest cały łańcuch pomyłek.
Absolutnie. Można na tym zrobić case study, pokazać, jak nie działać, ale tutaj cały czas chcę poka- podkreślić dwie rzeczy. Jedna, żeby rzeczywiście budować tą markę autentycznie i nie starać się być kimś innym niż jesteśmy, bo to wyjdzie, bo żyjemy w czasach, kiedy to wyjdzie. Poza tym w biznesie jednak mówimy o tym, że Czas weryfikuje marki osobiste i wiarygodność, więc jeśli ktoś ma podejście, że chce teraz już zrobić coś szybko, sprzedać i koniec, to nie jest droga dla niego, bo marka osobista to są te kroki poszczególne. Sam wiesz po sobie, że są różne etapy, na których etapach sięgasz po inne narzędzia, masz inne cele i bardzo liczy się spójność w tym działaniu. I żeby też być sobą, więc jak gdyby tutaj ta y, potwierdza się wiarygodność eksperta przez to, ile jest na rynku, jak jest w tym obecny, spójny, y, no i jak rozwija swoją markę wtedy.
Oczywiście jest pewna różnica pomiędzy wizerunkiem publicznym a wizerunkiem prywatnym. Ja znam, i to chyba jest taki najbardziej wyrazisty przykład, znam co najmniej kilka osób, które w życiu prywatnym są bardzo introwertyczne. To są osoby, które nie przepadają za tłumem, nie brylują w towarzystwie, nie są, wiesz, nie, nie, nie sypią dowcipami jak z rękawa i tak dalej. Natomiast w wystąpieniach publicznych, na scenie, w szkoleniach to są po prostu osoby, które wydają się tak otwarte, no demony komunikacji.
Mhm.
Jest ta różnica pomiędzy częścią Twoich potrzeb publiczną, a częścią Twoich potrzeb prywatną i tutaj ta autentyczność, ta spójność nie musi być jeden do jednego. Mamy jakby prawo do oddzielenia, tak, natomiast to nie jest fałsz.
Zależy od osobowości, oczywiście. Osobo- ale wiesz, ale to, ale to jest tak, że to jest taka, ta, taka osobowość jest, prawda? I ja znam y, szkoleniowców, którzy często mówią o tym, że ja tak mam, że jestem introwertykiem, w szkoleniach czuję się genialnie, więc jestem po prostu gwiazdą, ale po potrzebuję się wyciszyć, usunąć, bo za dużo energii mi to kosztuje na przykład.
Tak, dokładnie. I to moim zdaniem nie zaprzecza tej autentyczności i tej spójności.
Mhm. Zgadzam się.
Natomiast wszystkie inne właśnie rzeczy, takie udawanie, no udawanie ekspertyzy, udawanie wyglądu, udawanie em, też bardzo częste zamożności, udawanie posiadania kontaktów, których się nie posiada, e, no to do niczego absolutnie nie prowadzi i też e, zawsze chodzi mi po głowie takie zdanie, które Jobs powiedział, że jestem sobą, bo wszystkie inne role są zajęte. E, I myślę, że warto sobie wziąć to do serca i na tym własnym kapitale, i teraz wrócimy do, do, do głównego wątku dzisiejszej rozmowy, na własnej karierze, na tej własnej ścieżce zawodowej można ugrać więcej i lepiej niż na kreowaniu fałszywego wizerunku.
Bo wiesz co, ludzie popełniają podstawowy błąd, szukają wyróżników, pomysłów na siebie, yy, patrząc na konkurencję, czy w ogóle sięgając jakichś dziwnych przykładów.
Autorytetów, celebrytów, jakichś spełnionych przedsiębiorców.
Totalnie. I to jest, wiesz, to jest, to jest, to jest takie szukanie po, po prostu jakiegoś ideału, do którego dążę, a zapominają o tym, że o ich wartości świadczy ich ścieżka zawodowa, ich wyzwania, ich kariera, ich porażki, ich sukcesy. I często widzę taki błysk w oku przedsiębiorców, kiedy oni mają tysiące pomysłów na siebie, które już odrobili pracę domową, no bo już wiedzą, nad czym będziemy pracować, po czym ja słucham i zadaję pytania i mówię, ale wie pan, to jest genialny temat do komunikacji, ale tego nie podkreślacie, a przecież to jest unikalne. I nagle się okazuje, że jak to zwykle bywa, śpię na, na złocie, a szukam go zupełnie gdzie indziej. Więc
Tak, bardzo dużo rzeczy wydaje nam się zupełnie nieinteresujących dla innych, bo przecież my na ten temat wszystko wiemy. Bardzo dużo rzeczy wydaje nam się niemedialnych, bo nie spotykamy się z tego typu tematami u innych, a naprawdę najlepiej jest nie kopiować, tylko generować swoje własne treści, czy, czy um, przekaz edukacyjny, czy cokolwiek tam potrzebujemy, ale właśnie czerpiąc z wnętrza własnej firmy, własnego doświadczenia, własnej ścieżki. Też ostatnio jest taka moda na mówienie o porażkach i też mam ostatnio wrażenie, że część osób szuka na siłę porażek w swojej, w swojej ścieżce zawodowej, podkreśla jakieś przeszkody, kompleksy, a to też nie jest mm, powód do wstydu, że czasami było łatwo.
dokładnie, ale też chciałam podkreślić jedno, że to jest zupełnie naturalne, że tak mamy. Bo też pracując nawet nad swoją strategią firmy, ja też potrzebuję zewnętrznego spojrzenia różnych osób. Więc to też jest tak, że my będąc w swojej bańce nie widzimy swojego potencjału, często nie widzimy swoich wyróżników. Dlatego tak ważne jest, żeby po pierwsze mieć osoby, które spojrzą na nas oczami innymi zupełnie i nam powiedzą o tak różnych rzeczach, albo właśnie zrobić sobie taką, taki audyt czy strategię, bo wtedy nam się oczy otwierają i to wtedy jest takie bardzo świeże i nowe, że takie wow, nie wiedziałam, że tak jest, nie wiedziałam, że w ogóle to jest coś, o czym możemy mówić.
Tak, i tej roli nie powinna pełni, pełnić ani partner, partnerka czy rodzina, ani tej roli nie powinni pełnić pracownicy.
Ostatnio jeden z moich klientów popełnił taki wpis na LinkedIn dotyczący właśnie tego, jak skończył studia, teraz podyplomowe, i jak wielką wartością była informacja zwrotna od grupy dla niego. Bo to było spojrzenie osób świadomych, bardzo wrażliwych, ale też dbających o jego komfort i też o to, żeby on się czuł dobrze w tym, w tym feedbacku. I mówił, że nigdy nie otrzymałby takiej informacji zwrotnej od osoby ze swojego środowiska, bo to jest zupełnie ktoś inny. Akurat było w kontekście studiów, ale takie rzeczy właśnie dzieją się na takich sesjach z ekspertami, że to jest ktoś, kto ma zupełnie inną wiedzę, przychodzi, patrzy i nam pewne rzeczy pokazuje. I czasami chodzi o to jedno zdanie, czasami chodzi o ten jeden kierunek, czasami chodzi o to, że ta osoba nam powie, żebyśmy nie robili tego, co my sobie założyliśmy, bo to w ogóle nie jest ten kierunek.
Tak, bo to może być jałowe, bo to nas nie doprowadzi do naszego celu, więc znowu wracamy do tego, że cele powinny być określone.
Ale to się będzie przewijało chyba przez wszystkie rozmowy, tak?
Chyba w każdym odcinku. A to, co myślę, że chciałam bardzo podkreślić, co też myślę, że się będzie przewijało, żeby pamiętać, że w tym budowaniu marki osobistej czy pozycjonowaniu eksperckim trzeba bardzo dopasować działania do etapu, na jakim jesteśmy. Bo my tu mówimy o prezesach, o dużych wyzwaniach, o mediach, ale w tym momencie chodzi o to, żeby zacząć siebie komunikować, żeby dać się poznać innym.
Tak, bo możemy to robić na etapie, kiedy jesteśmy, nawet na etacie jeszcze, i jesteśmy specjalistą w jakiejś dziedzinie.
Bo oczywiście,
Możemy to robić, kiedy otworzyliśmy firmę i jesteśmy jeszcze soloprenerem, albo w ogóle planujemy być solo przedsiębiorcą, bo taki mamy model, co jest coraz modniejsze też w rozwoju biznesu, żeby nie zatrudniać, a outsourcować. Więc na każdym etapie możemy już o tym myśleć, bo bardzo wiele osób czeka. To jeszcze nie jest ten etap, to dla mnie za wcześnie, mam, jeszcze nie mam zbudowanej ekspertyzy, jeszcze nie mam do kogo mówić, jeszcze nie mam o czym mówić. Tych wymówek jest mnóstwo. A dla mnie takim bardzo dobrym przykładem jest mówienie nie o tym, jak zrobiłem, tylko mówienie o tym, jak robię.
jak się rozwijam, jaką drogą idę.
Tak.
Ale też wiesz co, jak patrzę na przykład na, na swoich klientów, kiedy oni mówią, że widzą efekt takich działań i takich bardzo nawet spokojnych, bo ja jestem z tych, którzy krok po kroku, ale w dobrym, w dobrym kierunku, staram się prowadzić tak ekspertów. Widzę taki wow w ich oczach w momencie, kiedy oni zaczynają się komunikować, zaczynają być widoczni i nagle budzi się ich społeczność. Nagle budzą się znajomi sprzed wielu lat, których my gdzieś mieliśmy w kontaktach. Potencjalni klienci, z którymi kiedyś rozmawiali i teraz nagle dzwonią, bo chcą wrócić do współpracy. To trochę jest tak, że jeśli my się nie komunikujemy, nie dajemy światu znać, że jesteśmy, to nasze otoczenie o tym nie wie. Dopóki czegoś nie powiemy głośno, to tylko my o tym wiemy. I żyjemy w czasach, kiedy właśnie te media społecznościowe, na przykład LinkedIn, bo mówiąc o ekspertach, to jest główne miejsce do komunikacji, yy, możemy podtrzymywać kontakt i komunikować się z tymi, których poznaliśmy kiedyś, których poznajemy aktualnie, którzy może chcą z nami pracować, ale jeszcze nie w tym, na tym etapie, żeby być z nimi w kontakcie.
Wiesz co, bo budowanie marki osobistej i budowanie tego pozycjonowania, czy pozycjonowanie się eksperckie, to jest trochę jak oszczędzanie i inwestowanie, to jest procent składany. I to widać z perspektywy, no to jest trudne, dlatego że my mamy jako ludzie um, dużą trudność w działaniach, które mają odroczoną gratyfikację. My byśmy chcieli od razu przeżyć sukces, od razu mieć ten pik dopaminowy i mieć co celebrować, co więcej mieć listę i na tej liście zrobić sobie ptaszek, czyli mieć odhaczone. A z marką ekspercką jest tak, że ona nie odhaczona do końca nigdy nie będzie, Ona jest zawsze procesem. Natomiast bardzo dobrze, skutecznie, systematycznie budowaną markę ekspercką widać chociażby po S E O własnej strony internetowej firmowej, bo ona się pozycjonuje coraz wyżej. Widać po właśnie ilościach komentarzy, nie lajków, bo lajki są proste w realizacji, ale komentarzy w social mediach właśnie. Ale widać też w tym momencie, kiedy ekspert mówi sprawdzam, poprzez otwarte powiedzenie kup u mnie. I okazuje się, że bardzo często właśnie mamy grono zaangażowanych fanów, którzy w ogóle się z tym nie ujawnili, a kiedy pokażemy im produkt, to o dziwo są chętni do tego, żeby zapłacić nam za naszą ekspertyzę.
Tych niespodzianek, jakie może przynieść świadomy rozwój swojej marki osobistej czy pozycjonowanie eksperckie jest, jest niesamowicie dużo. Mogłabym powiedzieć, że u każdego z ekspertów ta historia jest inna. Dlatego, że krótko mówiąc, kiedy się komunikujesz i dajesz się poznać innym osobom, one przypominają sobie o tobie, zaczynają widzieć, w jakich obszarach mogą cię brać pod uwagę i często są bardzo śmieszne sytuacje, kiedy ktoś ze znajomych eksperta robi jakąś konferencję czy jakiś webinar, a nie wiedział, że ta osoba takich rzeczach bierze udział. A dopó- dopóki nie pokażesz raz, drugi, trzeci, że ty jesteś jedną z tych osób, to nie, nie jesteś brany w ogóle pod uwagę. I tak jak jeden z ekspertów zapytał, dlaczego w jego branży na konferencjach zawsze są te same osoby, a nie on na przykład, chociaż mógłby być, e, przeanalizowaliśmy profile tych osób. I okazuje się, że na wstępie, jeśli ktoś szuka specjalistów z tej branży, widzi, że te osoby potrafią, występują, są otwarte i dobrze im to wychodzi. Więc żeby wejść do tego grona, najpierw trzeba powiedzieć: cześć, ja jestem, mam taką wiedzę, występuję i chętnie do Was dołączę. To jest to, co często mówię, że jedną z wartości budowania marki osobistej jest to, że dajesz się znaleźć. To jest takie najprostsze z możliwych rzeczy, że ludzie szukają bardzo skomplikowanych elementów sprzedażowych. A tu trzeba ze swojej strony wyjść z inicjatywą i dać się znaleźć przez dobrą komunikację.
Ostatnio trafiła mi przed oczy, trafił mi przed oczy wpis na LinkedInie kogoś, kto komentował inną osobę.
Mhm.
Czyli charakteryzował jej sylwetkę na podstawie jej strony internetowej, profilowej. I podkreślał, że jest to osoba, która świetnie występuje na konferencjach, a nawet ma w swoim profilu wpisane keynote speaker. I zastanawiałam się nad tym, bo ja bardzo lubię występować na konferencjach i chyba nie jestem w tym najgorsza. Nigdy nie wpadłam na pomysł, żeby to w ten sposób zamanifestować, zakomunikować światu, a może powinnam, bo my mamy coraz więcej bodźców wokół siebie i coraz trudniejszą zdolność do myślenia się.
Zakomunikować.
Więc
To jest ułatwianie ludziom, którzy są w Twojej społeczności bądź którzy Ciebie szukają, tej informacji, że Ty chcesz, że to jest Twoje, że masz w tym kompetencje. I to jest naprawdę, czasami to są małe elementy. W bieżączce codziennej zapominamy o tym, dlatego czasami chwila pauzy, refleksja, skontaktowanie się z kimś, z kim można o tym porozmawiać, omówić. Ci, którzy budują swoją markę świadomie, dobrze nią zarządzają i też pozycjonują siebie ekspercko, oni często mówią, że gdyby wiedzieli, że to przynosi takie korzyści, to już od dawna by zainwestowali tylko w to.
tak, a niestety my mamy, zwłaszcza chyba w Polsce, taką, taki mechanizm, posiedzę w kątku, znajdą mnie. No, nie znajdą. I wydaje mi się, że coraz trudniej jest w ogóle mm, dać się odnaleźć bez niczego nie robienia w tym kierunku. I nie jest to zaduwanie w sobie, nie jest to jakaś buta, tylko to jest też ułatwianie życia innym. Jestem w tym dobra, komunikuję, że jestem w tym dobra, co oznacza, że innych rzeczy nie komunikuję, bo dobra w tym nie jestem. I to upraszcza, to upraszcza bardzo dziennikarzom, stąd różnego rodzaju listy. To też jest nowość. Nie wiem, czy, czy potwierdzisz moje słowa, ale od dosłownie dwóch, trzech lat dopiero się w polskiej przestrzeni biznesowo-internetowej pojawiły listy ekspertów, z których mogą korzystać dziennikarze, czy właśnie osoby, które budują programy konferencyjne. I też na takich listach bardzo dobrze być, bo, bo one są po prostu skuteczne.
Tak, ale też od kilku lat dziennikarze też są obecni w mediach społecznościowych i często tam właśnie wyszukują tematów, ekspertów. I nawet mam czasami taką, taką sytuację, że chcę kogoś polecić, a jego nie ma na LinkedIn i nie mam go jak polecić. I to są takie sytuacje, kiedy widzę, że ta osoba przez brak takiej aktywności bardzo sobie możliwości zaprzepaściła, z uwagi na to, że gdyby tam była, nawet mając tylko swój profil dobrze uzupełniony, mogłaby wziąć udział w jakimś fajnym projekcie, czy być wzięta pod uwagę jako osoba do wypowiedzi właśnie medialnej, ale o to trzeba zadbać.
Wielokrotnie chciałam kogoś oznaczyć, gdzie spotykaliśmy się na wspólnym wydarzeniu, czy po prostu właśnie polecić, czy na LinkedInie, czy nawet na Facebooku, co jest mniej może oczywiste, ale też zależy jaka branża, bo starsze pokolenie jednak jest ciągle facebookowe i nie jest prawdą, że profesjonaliści tam nie zaglądają.
Mhm.
Zaglądają tylko bardziej po godzinach, co nie znaczy, że wtedy nie docierają do nich też komunikaty zawodowe. Tak, i to jest bardzo uciążliwe, kiedy kogoś nie ma po prostu w tych mediach.
Dlatego podsumowałam tę rozmowę. Zacznij dbać o swoją markę osobistą, jak jesteś na etapie eksperta, o pozycjonowanie eksperckie, bo to jest najprostszy sposób, żeby dać się odnaleźć i pomóc innym w rekomendowaniu Ciebie.
Nawet małymi krokami stworzenie dobrego profilu na LinkedInie to jest pewnie kilka godzin pracy, ale nie kilkadziesiąt. Nie wymaga to zatrudnienia nie wiadomo kogo, za nie wiadomo jaki, jakie pieniądze, natomiast na pewno przyda się ściągnięcie gdzieś w sieci jakiegoś poradnika krok po kroku, który, czy po, są też książki na ten temat, które pomagają dobrze coś takiego stworzyć. I to, to, to jest inwestycja. Myślę, że to jest w ogóle taka dobra rekomendacja dla osób, które nie wierzą w to, co robisz. Niech założą ten profil, niech go dobrze uzupełnią, a potem już zobaczą, że warto iść dalej.
Ułożenie dobre profilu, nawet z ekspertem, to są dwie godziny wspólnej pracy. Opracowanie strategii to są kolejne kilka godzin, a mentoring, żeby nauczyć się pracować na LinkedIn, to są dwa trzy miesiące wspólnej pracy. I to często wystarczy, żeby ta machina się rozruszała, żeby ekspert już mógł samodzielnie działać. Więc to naprawdę w perspektywie kariery zawodowej, tego ile poświęcamy czas na inne rzeczy, to jest niewiele, a efekty mogą naprawdę nas zaskoczyć.
Tak, ja absolutnie się z tym zgadzam.
Dziękuję Ci za wysłuchanie podcastu Ekspert w biznesie. Kurs online, konsultacje strategiczne, a może wsparcie w pozycjonowaniu eksperckim? Jeśli chcesz zacząć świadomie zarządzać swoją marką, napisz do mnie. Wspólnie znajdziemy najlepszą drogę rozwoju dla Ciebie. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.